Kochani, witajcie dzisiaj w wyjątkowym odcinku na moim kanale. Zabieram Was na małą wycieczkę.
K.
Kilkaset kilometrów, praktycznie połowę Polski, aby pokazać Wam wyjątkowe miejsce. Zabrałam rodzinę, jestem na wakacjach i znajdujemy się w Energylandii. Dobra, słuchajcie kochani, udało się, kolejki były ogromne, ale mamy bilety. Słuchajcie, tak fajnie wyglądają. Mamy również super mapkę i za chwilę Wam pokażę super atrakcje, oczywiście związane z ekipą. Dobra, powiem Wam jeszcze jedną taką ciekawostkę. Mamy tutaj bilet za złotówkę. Jeżeli chcecie dosłownie za jedną z fizyką wejść do tego parku, to musicie mieć w tym danym dniu właśnie urodziny. A, miało być to Fifi. Dobra kochani, udało mi się znaleźć kawałek zielonego miejsca, gdzie mogę na chwilę usiąść i coś Wam powiedzieć. Chociaż otacza mnie mega gigantyczna kolejka. Zresztą zobaczcie sami.
Nie mogłam się oprzeć i zrobimy szybki test śmiesznych słodyczy, jakie tutaj znalazłam. Pierwsza rzecz to jakiś taki śmieszny, strzelający lizak. Czuję, że tam w środku jest proszek, ale mega, zobaczcie, to jest taka koniczyna na szczęście. Zamoczę to troszeczkę w tym proszku. Wow, to są takie jakby kryształki. Mmm, o rany, faktycznie strzela zupełnie jak lody ekipy. Druga rzecz, mega fajna, to jest w ogóle jakaś, zobaczcie, taka strzykawka w kolorze niebieskim. I tutaj ściągamy tę końcówkę. Wow, widzicie to? I wyciskamy taki żel. Mmm, przepyszne, o smaku malinowym. No dobra, słuchajcie, ostatnia rzecz, yy, której nie mogłam się powstrzymać, bo to jest taki piękny, tęczowy jednorożec. Widzę, że składa się ono z dwóch niespodzianek, bo jak to otworzymy, to na górze mamy takiego jakby żelka, jednorożca, a pod spodem kolorowe cukierki. Smakuję najpierw cukierki. Mm, i są super, wiecie co? Bardzo podobne do takich kolorowych Skittlesów. Teraz czas na prawdziwy tęczowy róg i ja myślałam, że to jest miękkie, a to słuchajcie, jest bardziej taki cukierek. A, a, nie. Cukierek albo lizak. Krótki test skończony. Pierwsza część tego filmiku to była ta pierwsza część parku Energylandii, gdzie są takie bardziej lightowe atrakcje, bym powiedziała. A my teraz rodzinnie wszyscy razem przechodzimy dalej, a wy oczywiście razem ze mną.
Cześć kochani, witam się z Wami szybciutko już kolejnego dnia po powrocie z Energylandii. Niestety wczoraj nie miałam czasu i nie dałam rady już Wam niczego nagrać, bo musieliśmy wracać do domu i już zrobiło się ciemno.
No.
Oczywiście moja ocena wycieczki to duża, duża szóstka, bo dopisała nam super pogoda, no i w ogóle wszystkie atrakcje były mega. A teraz szybciutko Wam pokażę moją paczuszkę, którą mamy z Energylandii, bo kupiłam kilka pamiątek.
Pierwsza
Pierwsza rzecz to taka fajna ekipowa koszulka, chyba to logo to jest unikatowe logo, które możecie dostać tylko w Energylandii. I to jest koszulka dla mojego syna, również taka fajna z logiem ekipy.
czapeczka.
Coś malutkiego, ale taki fajny gadżet do przywieszenia, czyli bryloczek.
Jeszcze
Jeszcze jedna koszulka taka z tej wodnej strefy, ale to już będzie prezencik. I na koniec jeszcze takie małe gadżety, jakiś notesik, mapa, czapka, tutaj jakaś kolorowanka dla kogoś młodszego od nas z rodziny. Te rzeczy wylosowaliśmy na takim wielkim kole. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój pierwszy vlog na tym kanale.
Mam
Było naprawdę spoko. Troszeczkę się martwiłam, czy uda mi się to nagrać, ale słuchajcie, dałam radę, więc zostawcie kciuki do góry i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!